Dłuższy rozbieg, patrz na piłkę.
Niezły z siebie teoretyk, chłopie.
Nie jeden mecz się widziało. Niezły z ciebie praktyk.
W jednym meczu się grało.
Jurek, ale bez rękawic to byś na pewno nie...
Niezłe z was gapy.
Kibicuj naszym. Wybierz mistrzowską ofertę od 30 zł miesięcznie i dobieraj sportowe pakiety dodatkowe. Cyfrowy Polsat.
A te telefony w miksie na liczbę doładowań fajne jakieś?
No masz, najfajniejsze.
Ale no jaki na przykład?
A Sony Ericsson, Zylo, muzyczno-fotograficzny. I za złotówkę pasuje.
No pasuje.
Takie rzeczy tylko w Erze.
Na magiczny tydzień Cyfry Plus czekaliście cały rok. Zostały tylko 2 dni, żeby wygrać w naszym konkursie. Mamy dla Was 200 telewizorów dziennie, a dodatkowo miesiąc Canal Plus w prezencie. Cyfra Plus. Otwórz oczy.
Here with me and you. There's a gonna choose from the gray to blue. Every shade of blue. I wanna just feel your
W Orange wierzymy, że masz prawo do internetu wszędzie. Dlatego jako pierwsi dajemy Ci najszybszy mobilny internet Orange Free oraz szybki internet domowy Orange Freedom.
A więc to jest Ziemianin. Tak, on nam powie, jak zatrzymują czas. Co to ma znaczyć? Cierpliwości. Że też ja wszystko muszę robić sam. Halo, halo, to Simplus zatrzymuje czas po minucie, a reszta rozmowy jest za darmo w usłudze Bezlik Rozmów.
Na których kochasz.
Idą święta. Jak to stoi pod jemiołą, to można go pocałować. Albo wziąć się do prezentów. Setki prezentów w niskich cenach jak dobra plazma 1999. Tesco, wszystkiego dobrego.
Choroba dziecka to zawsze sytuacja kryzysowa.
No kto sobie z tym radzi?
Mama. Moja mama. Moja mama. Mama.
W walce z gorączką każda mama radzi sobie najlepiej na świecie. W tej walce jesteśmy po waszej stronie. 9 na 10 mam ufa produktom Nurofen dla dzieci. Nurofen. Po stronie mam. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
I think we just accidentally kissed.
Quick, do something manly. Oh.
Is there room for three on this love boat?
Życiorys, podanie o pracę, referencje. Boli. Dziś, kiedy mam tę rozmowę. Ja akurat okres. Wymarzona praca, chciałam dobrze wypaść.
Masz, czasem pomaga. Zaczekaj, weź coś silniejszego.
Oto moment wyboru. Na taki ból może pomóc tylko silny lek.
Wezmę Ibuprom.
Ibuprom precyzyjnie lokalizuje źródło bólu i na nim koncentruje swoją siłę działania.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ibuprom teraz w większym opakowaniu. Oszczędzasz 1/3 ceny.
Gdzie jestem? Za ladą. O, ściana nośna. <laughs> Plecy, a drugie plecy. Zaplecze. To my tu mamy zaplecze.
Nowy Samsung Galaxy Trend. Lokalizuj najbliższych z aplikacją Bezpieczna Rodzina.
Play. Sprawdź inne smartfony w niższych cenach.
Czy wiesz, że nowa Bryza 2 w 1 zawiera składniki Vanish Ultra?
2 w 1 z Vanishem Ultra? Tylko po co?
Nowa Bryza 2 w 1. Proszek i odplamiacz Vanish Ultra. Usuwa nawet trudne plamy. Działa. Albo zwrot pieniędzy gwarantowany.
Ach, jak przyjemnie przy stole zasiąść czas, gdy kusi, kusi Turek i smakiem cieszy nas. Ach, jak przyjemnie ten czarujący smak, rodzina wcina, wcina i nuci sobie tak. Ach, jak przyjemnie na kromki rach, ciach, ciach, gdy jemy, jemy serek, smakuje także ach.
Turek. Prawdziwa delikatność. Spróbuj.
A teraz nasze specjały! Coś dla konesera! Już czas!
Wielkie promocje i małe ceny.
Małe ceny to jest plus!
Wojak idzie do cywila.